Dawno, dawno temu była sobie dziewczynka, która nie miała tablicy manipulacyjnej. Ale dzisiaj każde dziecko może mieć swoją tablicę manipulacyjną. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać ją samemu i zrobić niespodziankę swoim pociechom. Zapraszam na film! Tutaj mam wszystkie przedmioty, które udało mi się nazbierać. Połowa rzeczy to są jakieś skarby znalezione gdzieś na strychu w starych szafkach. Druga połowa to elementy z dowolnego marketu budowlanego. Możecie wykorzystać dosłownie cokolwiek. Pamiętajcie, że tablica ma być przede wszystkim formą zabawy i nauki dla naszego dziecka. Także naprawdę na takiej tablicy może znaleźć się cokolwiek, co spełnia kryteria bezpieczeństwa. No i co ja tutaj mam? Dzwonek od, od roweru. Kółeczko to akurat z marketu budowlanego. Yy, klocki Lego. Duplo chyba. To generalnie nie wiem, co to jest, żona mi to dała. Kontakt. Dwa kolorowe rzepy. Zamek. W każdej pasmaterii można kupić takie coś. Klocuszki domino. Żeby się dziecko nauczyło otwierać drzwi. O, to jakiś uchwyt z, z szafek kuchennych, na tym zawieszone. Jakieś kółeczka. Stare elementy jakichś y, zabawek. Mm, zasuwa też w markecie kupione. Dzwonek. O, nawet działa. Kolejna zasuwa. Lampka. O, świeci. Korale. Sznurówki. Kłódka. Kolejne jakieś zabezpieczenie małe. Kolejna zasuwa złota. I jeszcze jakieś uchwyty. Łącznik.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Wszystkie drewniane elementy powinny być wyszlifowane dokładnie, krawędzie sfazowane, żeby nasz mały szkrab się przez przypadek nie skaleczył.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.